Dzień dobry. Dzisiaj przy naszej tablicy pokazowej instrukcja montażu włącznika W W C siedemset dwa R. R oznacza moduł przystosowany do, do działania z pilotem. Aby zamontować ten włącznik, po pierwsze musimy sprawdzić, co tutaj nam wystaje z puszki. W tym celu potrzebny nam będzie miernik. Dziękuję. Jak również włączenie na chwilę zasilania poproszę. I sprawdzamy. Brak napięcia, brak napięcia, napięcie. Czyli już wiemy, że to jest żyła fazowa, która przychodzi do nas z rozdzielnicy. Tutaj mamy dwie żyły, które odchodzą do żarówek. Aby podłączyć włącznik, musimy koniecznie wyłączyć napięcie. Dziękuję. Napięcie wyłączamy z dwóch względów. Po pierwsze chodzi tu o bezpieczeństwo osób podłączających. Nie bawimy się prądem po prostu. Jak również chodzi o to, aby nie uszkodzić tego włącznika. To jest włącznik elektroniczny, dość wrażliwy na przeskoki iskier i nie należy podłączać wszystkiego pod napięciem. Jak podłączamy włącznik? Zacisk L in podłączamy naszą żyłę z rozdzielni. Zacisk L jeden, L dwa podłączamy nasze dwa odejścia do opraw oświetleniowych. Tutaj sobie żyłę z rozdzielni i jeszcze nasza żyła do drugiej żaróweczki. Ok. Wszystkie zaciski dokręcamy dość mocno, ale z wyczuciem, żeby nie przekręcić śrubki. Montujemy sobie to na wkrętach, tak wstępnie, i musimy teraz sprawdzić, czy wszystko jest ok. Więc poproszę o włączenie prądu. Zaświeciły się dwie niebieskie diody, znaczy się włącznik wykrył, że jest podłączony do instalacji, wykrył, że instalacja ma przejście, czyli może działać. Działa, działa, wszystko jest ok. Aby kontynuować, musimy wyłączyć napięcie Włącznik nam tutaj zaświeci naprzemiennie niebieskie, czerwone diody, po czym zgasną i już będzie wiadomo, że nie mamy napięcia na włączniku. Troszkę nam się ta nasza ściana tutaj chwieje, ale ok. Wszystko pod kontrolą. Teraz poproszę panel. Dzisiaj czarny. I mamy tak. Blaszka montażowa ma taką wypustkę tu na dole. Ramka panelu ma wcięcie. Wystarczy, że te dwa elementy się spotkają, żebyśmy mieli prawidłowy montaż. Zakładamy, zatrzaskujemy i gotowe. Włączamy napięcie. Po włączeniu napięcia dobrze jest odczekać dwie trzy sekundy, zanim zaczniemy się bawić włącznikiem. Włącznik się skalibruje do grubości szkła i sprawdzamy. Działa, działa, gotowe. Kolejnym etapem będzie zaprogramowanie włącznika do pilota. W tym celu potrzebujemy pilota. Mamy tutaj najprostszy z pilotów LIVOLO R M T zero dwa. Trzykanałowy pilot. Żeby go zaprogramować, dotykamy przycisku i trzymamy przez około sześć sekund, aż usłyszymy dźwięk. Naciskamy klawisz na pilocie. Znowu usłyszeliśmy dźwięk. Ten kanał jest zaprogramowany. Z drugim kanałem robimy dokładnie to samo. Ten kanał również już jest zaprogramowany. Teraz sprawdzamy, czy działa. Zadziałał. Zadziałał. Dziękuję. Gotowe.